Jezus wychodząc z Kafarnaum ujrzał człowieka imieniem Mateusz. W tym zdaniu można by się zatrzymywać nad każdym wyrazem, dlatego, że niesamowite jest to zdanie. Jezus ujrzał człowieka. Bardzo często, kiedy wydajemy sądy, opinie, jakieś zdanie na temat kogoś, to nie widzimy w tym kimś człowieka, tylko od razu używamy jakiegoś konkretnego określenia kim on jest, Czy jest głupi na przykład, tak? Że jest chamem, ktoś może powiedzieć, czy jest kłamcą. Od razu możemy komuś przypiąć jakąś etykietę. Jezus patrzy na celnika Mateusza. Wie jak ma na imię. Ujrzał człowieka imieniem Mateusz. Jezus, Bóg potrafi tak po, popatrzeć na każdego, że przywraca tym spojrzeniem godność temu człowiekowi, że samemu temu człowiekowi, na którego patrzy, już przypomina to, kim jest, że jest człowiekiem, że ma konkretne imię, że ma konkretną tożsamość, że też ma konkretną historię życia, w którą Bóg chce wejść ze swoim światłem, ze swoją nadzieją. Patrzeć na ludzi tak jak Jezus Chrystus, to byłoby coś niesamowitego, gdybyśmy potrafili patrzeć tak na siebie jak Jezus Chrystus, żeby widzieć w drugim człowieka, znać Jego imię, znać Jego historię, umieć popatrzeć z jakiejś szerszej perspektywy na to wszystko, co się, co się wydarzy w życiu tego drugiego człowieka. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego, żeby dawał nam takie oczy, jak ma nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, żebyśmy. Potrafili tak na siebie patrzeć, a może wtedy rzeczywiście ten świat będzie też piękniejszy.